O! <laughs> Ojej, Nicole! Uważaj, zrobisz sobie krzywdę!
Nie. Podnieś i przytrzymaj, musisz podnieść po prostu nogi! trzy, dwa, jeden, zero jest na kanale Miss Nicole, a dziś mamy sekcję Kiedyś i teraz. I jest to Yoga Challenge z...
Z moim brat, y, z bratem Żenią i z...
ze zwierzętami.
I zrobimy... <laughs> Zrobimy wyzwanie jogi ze zwierzętami. I to na czas. Ile można zrobić w dziesięć minut?
Mamy dziewiętnaście póz. Włączmy wcześniejszy film i zobaczmy, o czym tam mówicie.
Patrzcie, naciskamy start. Załóżmy, że Nicole zrobiła pierwszą pozę, a potem mierzymy czas od każdej pozy.
I w ten sposób możemy śledzić, ile póz przyjęła Nicole, prawda?
Tak, tak.
Generalnie rozumiecie. Uruchamiamy stoper i najpierw mierzymy czas Nicole, a potem Żeni Bro. Pojawią się zdjęcia zwierząt i nie tylko zwierząt, ale także tego, jak wy to robiliście. No, jak Nicole robiła.
Zwierzęta i zwierzęta.
Myślę, że wszyscy rozumieją.
Zwierzęta i nie tylko.
I co bezwzględnie należy zrobić?
Zostawić lajki!
Napiszcie w komentarzach, czy lubicie tą sekcję, czy nie, abyśmy wiedzieli, czy nakręcić kolejny film.
I żeby promować filmik, bo to kanał Miss Nicole, no co jest, ziomki, oglądajmy, lajkujmy.
No właśnie! To najlepszy kanał na YouTubie! No właśnie.
A my będziemy was rozśmieszać i bawić. Ruszamy!
No dobra, ziomeczki, włączamy stoper i tak to wygląda.
I mam robić wszystkie pozy, tak?
Tak, tak, tak. Stop, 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 stop. Dobra, i tak aż do dziewiętnastu póz.
Do dziewiętnastu póz mierzy czas nie tylko póz, ale ich łącznej liczby. Ile czasu zajmie jej wykonanie dziewiętnastu póz.
Tak.
Teraz jesteśmy na równych warunkach, bo teraz nie dość, że ja nie jestem już gimnastyczką, to on też, no, jest jak... Kiedyś był jak kłoda, ale teraz, no... <laughs>
Teraz ty też jesteś jak kłoda.
No dokładnie.
No weź! Uuu.
No cóż, możemy zaczynać. Mamy pozy, mamy stoper, mamy Żenię i Nicole. I...
Ale ja tylko będę obserwował mierzyć czas, tak?
Nie, potem ty będziesz wykonywał wszystkie pozy, tak jak na tym filmie.
Dobra, to lecimy.
I tak, stoper, Żenia, kiedy włączysz stoper, mów.
Jeden, dwa, dwa i pół, dwa przecinek siedem, trzy.
Tak, pierwsza poza. No, jest łatwa. Liczymy?
Liczymy, liczymy.
Kolejna, lecimy.
Zaliczone.
Tak.
Prosto. Policzone.
Oho, no nieźle.
Policzone.
A teraz co robimy? Żenia, zamieniamy się miejscami i co robimy?
Teraz zobaczycie, jak to robi profesjonalista. Zrobimy te pozy.
Boisz się? Czekaj, teraz się przygotujemy. Z jakiegoś powodu Żenia zabrał ze sobą poduszkę.
Jesteśmy gotowi.
Jesteście gotowi?
Nie.
Nie weźmiesz poduszki?
Nie.
No dobra. No, Nicole, myślę, że on to zrobił.
A! Dawaj szybciej! No szybciej, szybciej!
Świetnie, idziemy dalej.
O, super, już wygrywam.
No dawaj szybciej!
Kurczę, nie jesteś w kadrze, no kurczę!
Policzone, lecimy dalej.
Zaliczone.
Okej, mogę to zrobić.
O, dawaj, dasz radę.
Ua!
Coś czuję, że Nicole będzie próbowała powtarzać tę pozę przez następne dziesięć minut.
Dawaj, dawaj, bo nie zaliczymy ci tego. Zrób to ładnie. Dawaj. O!
To chyba nie wystarczy. To nie może tak być.
<laughs> Nie zaliczymy tego, nie udało się? Niech subskrybenci zdecydują, czy udało się, czy nie.
Co, już lecisz?
Ojojojojoj, to było coś naprawdę strasznego. Bolało? Nie liczy się?
Dobra. A jaką masz minę? Uuu, udało się! Dobra, zaliczone. No dawaj, nie odpoczywaj, czas leci! Ale ten wyraz twarzy musi być podobny, bo nie zaliczę.
Zrób minę, Nicole, on nie zaliczy ci tej pozy.
No dawaj. O, dobra. A, nie, nie.
O nie, ładnie ułóż nogi i... O tak. No cóż, no udało się. Było. No, no.
No dalej, weź nogę trochę wyżej. Podnieś ją.
Dalej ona pomoże. O! Zaliczyłam za ciebie, Nicole.
A.
Okej, wiem, co to za poza. Musisz podnieść tyłek z podłogi. Aha. I tak. Nie zaliczamy, Nicole?
Nie zaliczamy.
<laughs> Ale jak ja mam to zrobić?
Dawaj, dawaj, spróbuj, no chociaż. <laughs> A twarz, no dalej, bez tego się nie liczy. To nie szpagat, po prostu rozłóż nogi na szerokość.
Nie mogę!
Po prostu usiądź.
Zaliczone. Nie no, normalnie wykonuj pozy.
No ale co? Robię przecież dobrze! Nie czepiaj się!
<laughs> Super.
O, dobra, dawaj. To jest pistolet!
A, to pistolet, no dalej, dalej.
Dobra, musisz zrobić tak jak tutaj.
Było.
Zaliczone.
Dobrze, zobaczymy na stopklatce, czy było, czy nie.
To była prosta wersja, bez ogonka. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Wyżej noga.
Co robisz?
Pomagam ci.
Że nie chciał być ogonem. <laughs>
Dawaj!
Co to było? Nie rozumiem. Co to za poza? Stanie na rękach.
Tylko dawaj ostrożnie.
Jest plazma.
Nie, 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 proszę nie niszcz jej.
No ale zrób to porządnie.
Nie było?
Nogi muszą być wyprostowane równomiernie.
Ojej, Nicole! Nawet Kiki się zdenerwowała. Tak, Nicole, proszę, ostrożnie.
No.
Patrz na jakość pozy.
No nogi, nogi muszą być proste. O, dobra, zaliczone.
Zaliczamy?
Tak, tak, tak.
Tak, Nicole się zamieniła. Dalej, pistolet, pistolet, no dalej, Żenia, dawaj.
Wyżej.
Nie przeszkadzaj.
I?
Zaliczam.
Zaliczone. Stop klatki, to tyle. Czekaj, czekaj, uważaj, Żenia.
Przestań, strasznie źle ci wyszło.
Dlaczego?
Nie zaliczę tego.
Tak, nie licz tego, Nicole.
Wstawaj z maty.
Zabieraj łapy! Przełącz to, Nicole! <laughs> Co ty robisz?
Tak, chyba mamy pierwszy uraz. Nicole, co z twoim nosem? Wszystko okej? <laughs> Co teraz będzie? Stanie na rękach, czy co?
Tak.
Ojej, nie, proszę, już się boję, boję się! O mój Boże! Nie, błagam, nie zaliczajmy tego.
Dlaczego?
No bo wyszło źle. <laughs> Co z twarzą?
A, twarz, o.
Och, Nicole, naprawdę masz czerwony nos. Spójrz w kamerę. Naprawdę masz czerwony nos.
A to w ogóle możliwe?
Twarz, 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 twarz. Nie, to nie tak. Zobacz na tę twarz.
A tak mam to zrobić, tak?
Tam faktycznie jest minka.
Dobra, zaliczymy.
Zaliczamy?
No i dzieci całkiem nieźle, lepiej niż mi.
<laughs> Zaliczamy. To był pies, prawda?
Tak. Żaba, żaba, żaba. Dobra.
Wszystko zobaczcie na stop klatkach. Chwila.
Zaliczamy, zaliczamy.
Zaliczamy, chociaż ręka była u góry, nierówno, ale dobrze. No dobra, dawaj, dawaj. Skoro Żenia zaliczył, to zaliczył.
Nie, nie zaliczam.
Wyżej nogi i jeszcze wyżej.
Patrz, tu jest trochę inaczej. O tak.
Myślałam, że będzie lepiej.
Myślę, że było lepiej. Dobra, co mamy dalej? A co to jest?
Tyłem do kamery!
Pupa do mnie, do mnie!
Tyłem. No dobra.
Jest! Stop, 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 stop! Zatrzymujemy stoper.
Tak jak kiedyś, trochę mniej niż cztery minuty.
Mówisz poważnie?
trzy czterdzieści cztery.
A kiedyś było więcej. W takim razie na pewno poradziłaś sobie o wiele lepiej.
Ale ta poza w sumie mogła być policzona.
No ale przewracałaś się, jak to robiłaś. Wyglądałaś o tak.
Popatrzymy na ciebie. Żenia plazma! Nie no tak, normalnie, patrz! Musisz podnieść pośladki. Unieść miednicę do końca.
A ręce w dół, ręce w dół, nie tam!
Ta, zaliczamy.
Tak, zaliczamy! Och, jaka piękna żabka. <laughs>
A jak?
Okej.
Och, nie mogę. To wszystko?
Dalej, następne.
No poczekaj!
Jeszcze? Nie, jeszcze, jeszcze, nie było stop klatki. Zróbmy to jeszcze raz.
Nie poddam się! Dawaj dalej! Zmieniamy!
Zrobione, uznajmy za zrobione.
Prawie wybiłeś mi oko i uderzyłeś mnie w nos.
Kurczę, kontuzja, potem ją będziemy leczyć.
No nie, podnieś głowę! No tak!
<laughs> Ogółem Nicole teraz mści się na Żeni.
Trzymaj wyżej tyłek.
I stop!
cztery minuty dwadzieścia pięć sekund.
Wow, to było niesamowite. Tak, jak rozumiecie, mamy przerwę reklamową.
Myślę, że jedną pozę wykonał nieprawidłowo, bo nie da się tego zaliczyć.
Zrobiłem to! Zrobiłem to w cztery minuty i dwadzieścia pięć sekund!
Teraz zrobiłeś szybciej niż kiedyś?
Tak, szybciej niż kiedyś. Patrz.
Pokaż.
cztery trzydzieści dwa, patrz.
cztery trzydzieści kiedyś. Żenia, a ile teraz ci to zajęło?
Było cztery trzydzieści jeden, a teraz... Oj, nie znam hasła.
cztery dwadzieścia cztery.
cztery dwadzieścia cztery? No to zrobiłeś to szybciej.
Nie, sorry, przepraszam, cztery dwadzieścia pięć.
cztery dwadzieścia pięć. Słuchaj, Żenia, pokonałeś siebie z przeszłości. Stałeś się silniejszy. Brawo. Nicole zrobiła to prawie w tym samym czasie. No, ale kto wygrał to wyzwanie? Prawdopodobnie Nicole, ponieważ ona nie zrobiła dwóch pus, a ty nie zrobiłeś trzech pus.
I byłam szybsza.
Masz trzy pomyłki i bardzo, bardzo...
Teraz zrobiłam to o całą minutę szybciej od niego.
Jaką minutę?
O, tak? No zdajesz sobie sprawę, że wcześniej robiłaś to o wiele lepiej?
Ale rozumiecie, że ja jestem lajkiem w tej kwestii. A ty kim jesteś?
Nie jestem gimnastyczką.
Gimnastyczką. Eee.
Już po tobie.
Dobra, dobra.
Ziomki, musimy to kończyć.
Dobra, ziomeczki, nie chciało nam się iść na kanapę, więc skończymy to tak.
Dlatego zakończymy to tak.
Skończymy to tak. trzy, dwa, jeden, zero. Jesteście na kanale Miss Nicole.
Jesteście na kanale Miss Nicole. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu do końca. Nie zapomnijcie go polubić. A my co robimy?
A my idziemy oglądać telegrama Miss Nicole, który można znaleźć pod tym linkiem.
Świetnie, zabierzemy się też za robienie krótkich filmów, które będzie można zobaczyć w zakładce Shorts.
Zakładka Shorts.
I lajkujcie, piszcie nierealistyczną liczbę komentarzy.
Mnóstwo!
A swoją drogą spodziewamy się mnóstwa komentarzy pod tym filmem, dlatego ogłaszamy konkurs na to, kto napisze najwięcej komentarzy. Ruszamy!
To co, ziomeczki? Papa! Dobra, czekaj, chciałam tutaj zrobić takie fajne przejście.